Witamy, witamy. Będzie urbexik, stara chyba stacja, bu-, budynek, yy, no, stacji kolejowej. Widać wszystko poniszczone, ale z tego co widziałem, z tego co widziałem, to po tamtej stronie jest wejście.
Tu nie ma wejścia z tej strony.
Bu! Witamy, witamy.
Witamy, witamy.
Nie ma wyjścia.
Nie.
Będzie dalej.
Co ty tam przez te krzaki? Pan nie puszczę tam.
Mhm. Psa nie puszczę, a ja tam sobie przejdę. Ale tu jest pierdolnik. Jest wejście. A tu jakiś kurnik. Tu jakiś kurnik. Tu chyba było szambo, toaleta. Jakieś odprowadzenie. Czekaj, czekaj, ja sobie pójdę tam. O. Stary wychodek.
Ale kibel.
Się zwaliły się schody na dół.
No.
Piec też ktoś już rozmontował.
Masa. Hmm, co tutaj coś jest?
Hmm, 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 hmm.
Nie puszczę cię tu, bo za łapki pokaleczysz.
Tu też, jak widzicie,
Ale Saigon. Masakra.
tutaj częściowo jeszcze złom został. Widok z okna. No na górę nie wejdziemy niestety, bo nie ma schodów.
Gdzieś się złomki. Proszę?
Tu się wszystko wali. Akurat to ustawiam, że strach to wejść, bo nie wiadomo, czy się nie zawali.
Mhm.
Skoro jest na popielnia.
Ciekawe, czy szukali czegoś w piecu? Dlatego rozwalili? No bo gdyby ktoś chciał odzyskać kafle, to raczej by tego tak nie rozpiesolił. Mhm. Nic tu nie widzę na podłodze ciekawego, żeby było coś starego, chociaż jakaś butelka czy coś. Ale tam widziałem, że jest wejście do piwnicy. Tylko gdzie to wejście? Znaczy, że jest piwnica, ale wejścia to tu nie widzę. Mhm. Mhm. Tutaj jakieś komóreczki. Czekajcie, przycisnę się między tymi butelki. Wszystko współczesne. Mhm. Harnasie. Części samochodowe. Może być i że z tego samego auta to wszystko. Nic fajnego tu nie ma. Mam chęć się wcisnąć tam do piwnicy, ale nie chcę się wybrudzić. Da się? Dobra, jesteśmy w środku. Tu jakiś padalec, ale już dawno nie żywy. Co my tu mamy fajnego? Wieczko z weka.
Czy ty tam wlazłeś?
Iłowej. Fabryka szkła w Iłowej. Co? Chcesz poduszkę? Z pierzem? Dobra. Gdzie tu się włącza światło? Tu. Jedziemy. Ktoś tu dobrze... A, tutaj był. Gdzieś zasłonięte było, chodziłem po tym. Czyli było wejście od środka. Ktoś to już dawno wszystko posprzątał. Węgiel. Węgiel albo koks. Kurde, felek, bogactwo. No powiem wam, że opału by tu jeszcze nazbierał. Tu kominy. Pewnie też coś było. Widzicie, wyrwane wszystko. Ta stara rura z, z kibelka. Spłuczka kiedyś była pod sufitem tak wysoko. Dobra, nic tu nie ma. Można sobie taką szklaną wziąć na pamiątkę? Chyba można, nie? To jest izolator. Szklaną, a to izolator. Co tu? Miedziucha? Nie, stalowy drut. Miedziuchy by nie było. Dobra, co? Wychodzę jeszcze ujęcie na zewnątrz. Jedziemy dalej. Nic tu w sumie nie ma, powiem ci, ciekawego. Izolator taki szklany sobie. Chyba jest szklany, chyba nie jest. Chociaż nie, porcelanowy. Jednak porcelanowy, myślałem, że szklany. Na pamiątkę.
Uważaj na głowę.
O, pyk. Ja się z wami żegnam. Jak widzicie, taka okolica. Pozdrowionka. I do następnego.